Wiesz co, to skoro ty się tak nudzisz zasypiając, to podam ci taką, podsunę ci taką luźną ideę do zeksperymentowania, która się tak tajemniczo nazywa OoBE, czy niektórzy mówią OoBE. <laughs> To jest z angielskiego Out of Body Experience, doświadczenia pozacielesne. To jest też taki, wiesz, taka odpowiedź na takie bardzo intrygujące pytanie, co możesz robić, kiedy śpisz? <laughs> Wiesz, czyli innymi słowy, co może cię zachęcić do, do spania, czyli wiesz, zamiast się nudzić, to zaczynasz hmm, eksperymenty. Więc um, co to jest to OoBE? Hmm. Tak najprościej mówiąc, tak jak ta nazwa wskazuje dosłownie doświadczenia pozacielesne, tak kolokwialnie, prosto wiele osób to określa, że jest to po prostu opuszczanie własnego ciała, czyli lub wrażenie opuszczania własnego ciała, czyli hmm, coś jak sen, tylko że wychodzi bardziej <laughs> znacznie poza koncept snu, gdyż znowu wiele osób uważa, że w przeciwieństwie czy w odróżnieniu do snów, to OoBE jest rzeczywiste. Sny masz generalnie hmm, fikcyjne, natomiast OoBE masz rzeczywiste, albo przynajmniej częściowo rzeczywiste, czyli jakaś mieszanka, wiesz, snu i jawy poza twoim ciałem, czyli jakby, wiesz, to wygląda bardzo jak sen, z tą różnicą, że tak naprawdę to sen nie jest, czyli znowu przypomina bardziej inne zjawisko, które nazywa się świadomym snem i te koncepty potrafią być ze sobą nierzadko mylone, niemniej jednak dosyć są do siebie podobne. Tyle, że znowu różnica polega na tym, że świadomy sen, to co się określa mianem świadomego snu, jest nadal fikcyjne generalnie w pełni. Jest to po prostu sen, nadal fikcyjny, w którym się jak gdyby budzisz. Też możesz z tym eksperymentować jak najbardziej i się bawić. Wtedy to bardziej przypomina przebywanie w grze komputerowej, czy w jakimś symulatorze, w wirtualnej rzeczywistości i tam sobie eksperymentowanie, psocenie. Natomiast jeżeli chodzi o OoBE, czyli to Out of Body Experience, doświadczenie pozacielesne, to hmm, jesteś wtedy obecny tak naprawdę w prawdziwym świecie. Nie w fikcyjnej rzeczywistości, tylko w prawdziwym świecie. Możesz kontaktować się z prawdziwymi innymi osobami, istotami. Możesz różne rzeczy robić, najróżniejsze. To jest temat bardzo rozległy, teraz nie będę w to wchodzić. Natomiast podsyłam tylko jako taki, wiesz, jako taką zajawkę, <laughs> koncept, co możesz robić w nocy, kiedy śpisz, <laughs> żeby się nie nudzić, co może cię zachęcić wręcz do tego, żeby kłaść się do łóżka, to eksperymenty z OoBE. Hmm. Chociaż z drugiej strony może się okazać, że OoBE może być łatwiejsze do wykonania rano tak naprawdę, na świeżo.
po przebudzeniu. Są różne metody, szereg metod. Taka najbardziej hardkorowa polega na tym, że nastawiasz sobie budzik, który ma cię przebudzić gdzieś w środku nocy. Jeżeli masz taką możliwość, możesz sobie komfortowo pozwolić na przerwanie twojego snu. Hmm. No to ta metoda może się okazać dosyć skuteczna, gdyż hmm, dla wielu osób jest. Budzisz się po prostu nagle, hmm, taki zaspany, mocno zaspany i generalnie haczyk, czy jakby trik polega na tym, że masz się rozespać, czyli masz po prostu wstać z łóżka i zaangażować się w jakąś umysłową aktywność, czy po prostu w cokolwiek, co cię rozbudzi skutecznie. Przez jakieś pół godziny, godzinę najlepiej. I hmm, jak już się rozbudzisz skutecznie, <laughs> to kładziesz się z powrotem. Tyle, że wtedy już nie jesteś tak bardzo zaspany i jest najlepsza sytuacja do tego, żebyś hmm, miał świeży umysł z jednej strony, a z drugiej strony, żeby twoje ciało bardzo chciało spać, bo ono się tak naprawdę nie wyspało i zostało wyrwane z tego płynnego ciągu zasypiania, regeneracji. <laughs> Więc to jest idealna sytuacja, gdyż w tej sytuacji, w tych okolicznościach najłatwiej jest ciału zasnąć, a umysłowi pozostać przebudzonym, świadomym, aktywnym. O to chodzi generalnie w OoBE. I hmm, jak poszukasz sobie więcej informacji, to prawdopodobnie natkniesz się na tą metodę. Ona jest częstokroć nazywana bodajże cztery plus jeden właśnie, żeby po czterech godzinach snu się wybudzić, godzinę sobie aktywności zaserwować i po tej godzinie wrócić do łóżka i próbować coś tam z OoBE psocić sobie. <laughs> To jest właśnie jedna z tych rzeczy, które możesz robić, kiedy śpisz, żartobliwie mówiąc. Ciało twoje, dokładniej mówiąc, śpi, natomiast ty, jako świadomość, jako świadoma istota, tak jak w świadomym śnie poniekąd, możesz doznawać różnych przygód, możesz eksplorować, zwiedzać i nic tak naprawdę nie stracić na tym, bo wracasz później sobie <laughs> z takiej wycieczki, twoje ciało jest wypoczęte, a ty się nie nudziłeś. <laughs>